To chyba najbardziej upokarzająca i przerażająca śmierć w historii średniowiecza. Wyobraź sobie elitę narodu, która topi się w ludzkich odchodach. W lipcu tysiąc sto osiemdziesiątego czwartego roku w Erfurcie król Henryk szósty zwołał wielki zjazd, by pogodzić skłóconych możnych. W drewnianej sali dziekanatu na drugim piętrze upchnięto setki najbogatszych ludzi w państwie. Nagle, pod ciężarem ich ciał i zbroi, przegniłe belki stropowe pękły z hukiem. To, co stało się później, brzmi jak czarny humor, ale było tragedią. Spadający tłum przebił swoją masą podłogę pierwszego piętra i runął prosto do piwnicy. Znajdował się tam gigantyczny, nieopróżniany od lat dół kloaczny, do którego spływały nieczystości z całego klasztoru. Około sześćdziesięciu hrabiów, biskupów i rycerzy utonęło w gęstej mazi lub udusiło się od trujących oparów. Król ocalał tylko cudem. Siedział w murowanej wnęce okiennej, opartej na kamiennych fundamentach i kurczowo trzymał się kraty, dopóki nie ściągnięto go drabiną.